Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj słuchajcie, znowu będziemy mieć zdrapki. Pozdrapujemy sobie e, trochę tych zdrapek. E, dzisiaj mamy limit siedemnaście złotych. E, dwanaście złotych jest jakby z Waszych łapek z filmu, a piątkę sobie jeszcze dołożyłam, żeby po prostu tych zdrapek było więcej. Dzisiaj sobie rozwiążemy mm, krzyżówkę X X L, szczęśliwe linie i mamy dwie zdrapki, które są nowością. E, wyszły akurat drugiego czerwca, czyli jak ja to nagrywam, w środę, królewska gra. Zobaczymy, czy nam przyniosą szczęście. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do filmu i poprosimy intro. Dobrze, kochani, więc zaczynamy drapać. Zaczniemy drapać sobie od tej królewskiej gry. Ja Was troszeczkę przybliżę, żebyście mieli trochę tutaj lepiej wszystko widzieć. Mam tutaj taki swój nowy przyrząd, zobaczymy, jak się będzie nim drapać. Musimy znaleźć diament i wygrywamy przypisaną do niego kwotę. Możemy wygrać siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. I tutaj mamy całą legendę. Legendę wygrań. Mamy dziewięć stopni wygranych. Także lecimy z pierwszą zdrapką. Zobaczymy, czy nam się uda coś, słuchajcie, zdrapać. Moneta, róża, worek, bransoletka, moneta. Mam nadzieję, że coś wygramy. Zobaczymy. Garnek i garnek. Niestety pierwsza zdrapka pusta. Odkładamy na bok, bierzemy kolejną, tą samą i drapiemy te same zasady, tylko po prostu inny kolor. Moneta, naszyjnik, naszyjnik, tron, garnek, diament i kolczyk. Zobaczcie, wygraliśmy, mamy diamencik. Obstawiam, że będzie, pewnie będzie dwa złote, ale dobre i dwa złote. Tak, ale słuchajcie, zdrapka, zdrapka wygrana. Od razu tutaj odsłonimy numerki. O. Więc wygraliśmy w jednej zdrapce dwa złote, więc ważne, że jednak coś tam zagraliśmy. Teraz idziemy, słuchajcie, do szczęśliwych linii. O, to dobrze widzicie wszystko. Oczywiście w tle możecie słyszeć moją córkę, bo jestem u niej w pokoju, a tutaj właśnie spała, ale się już nam przebudziła, także e, o co chodzi? No tutaj odkrywamy nasze symbole i zdrapujemy w poszczególnych liniach. Jeżeli e, będziemy mieć w tej stronie trzy mm, symbole, to wtedy wygrywamy. Będziemy mieć utworzoną linię po prostu. No dobra, pierwszy to jest, słuchajcie, garnek.
Mamy tych garnków. Ok. Kolejny to krab. I oczywiście pamiętajcie, aby subskrybować kanał mój. No i oczywiście dawać łapki w górę. To wiem, wtedy będę wiedziała, że Wam na pewno się zdrapki podobają. Szukamy słonika. Ważne, że coś już wygraliśmy. Dobre i dwa złote. Chociaż jakaś zdrapka się nam zwróciła. Słońce. A teraz taka ciekawostka, drapię, słuchajcie, w ten dzień, kiedy idziemy na koncert i dosłownie jakąś mamy półtorej godziny do wyjścia, a ja, słuchajcie, zamiast się szykować, nagrywam dla Was film, więc to jest, słuchajcie, poświęcenie po prostu. Mm, ananas nie ma. Kości też nie widzę. I tu wszystko ładnie widzicie, pięknie. Trefl też nie ma? Ja cię kręcę. Coś czuję, że tutaj nic nie wygramy. Podkowa. Nie ma podkowy na szczęście. Pomarańcza. Jedna pomarańcza jest. Klucz. Jest klucz. Pik. To to widziałam. Dobra. A słuchajcie, e, warto subskrybować mój kanał, mm, ponieważ niedługo się pojawią vlogi z wyjazdu do Krakowa. Już wiecie o tym z vlogu z Dnia Mamy. Tam Wam mówiłam, że właśnie idziemy na trzy dni, na cztery dni, przepraszam, do Krakowa. Fajnie, cieszę się, bo w końcu gdzieś tam pojedziemy sobie yy, naszą rodzinką. Także ja się naprawdę mega, mega cieszę. Tylko pewnie nam wiadomo, jak to jest z tymi, z tymi wyjazdami, nie? To wszystko w sekundę wy, e, czeka się na to bardzo, bardzo długo, a w sekundę Wam leci czas. Szukamy diamentu. Jakieś szanse, jak widzicie, na wygraną mamy. Ale to są tylko takie pewnie, wiecie, złudzenia. Tutaj krąży ta zdrapka i tak mówi, a może wygrasz? Może wygrasz, a może nie wygrasz. I wiecie, i tak was podpuszczają, nie? Ale pamiętajcie, że to jest tylko zabawa. Nie chodzi o to, żeby wygrać nie wiadomo jakie pieniądze. Chociaż wiadomo, że fajnie by było. Ale Hmm, pamiętajcie, że to jest tylko zabawa. Naprawdę. Tylko zabawa. Nie ma co się tutaj denerwować, jak coś tam nie wyjdzie nam lub nie wygramy. Śliweczek nie mamy. Biedronki. Tylko jedną. No i co? I pewnie nie wygramy, nie? Serduszko. No, nie ma. O, lipa straszna, powiem wam. Straszna lipa. Teraz zobaczymy tutaj te kontrolne. No, mamy różne, więc niestety nie wygraliśmy. No chyba, że wygraliśmy trzydzieści sześć tysięcy, słuchajcie, a ja nie widziałam tego, ale raczej, raczej bym zobaczyła, jakbyśmy wygrali jakąś taką dużą sumę. Właśnie główną wygraną. Dobra. I teraz przechodzimy, słuchajcie, do krzyżówki X X L. To jest też jakby nowość, bo ona wyszła w nowym wydaniu. Także o co tu chodzi? Tutaj drapiemy literki i zdrapujemy te literki, które nam się pojawią tu w naszych krzyżówkach. No jeżeli ułożymy, musimy mieć minimum trzy słowa w jednej krzyżówce, to wtedy wygrywamy dziesięć złotych. I tutaj mamy y, bonusik. Jeżeli w tej krzy-, trzeciej krzyżówce ułożymy trzy słowa, to wtedy mamy mnożnik, no i wtedy wygraną mnożymy przez tyle, ile nam tutaj się poka-, pokazało. No dobra, więc lecimy, bo to na pewno długo nam zajmie. O! Ale powiem Wam, że ja lubię właśnie takie zdrapki typu, właśnie typu jakieś takie, mm, czy szczęśliwe linie, yy, czy na przykład yy, krzyżówki, czy mm, też jest owocowa eksplozja taka. Mm, dobra, lecimy dalej. To ja lubię, słuchajcie, jak właśnie tak trzeba trochę posiedzieć nad tym i pozdrapywać. To naprawdę właśnie... Ja lubię takie zdrapki, naprawdę. Można się trochę zrelaksować. I tutaj miejsca mi brak. <laughs> W trzeciej zdrapce, czy w trzeciej krzyżówce. Ciekawa jestem, czy coś wygramy. Zobaczymy. Fajnie się drapie. Bardzo tak delikatnie. Nie trzeba włożyć w to nie wiadomo jakiej siły. Lecimy z kolejną literką. I to jest K, słuchajcie. W bonusie nie mamy tej literki. Ale mamy tutaj K. Tu K. K. Zawsze jak jesteś, słuchajcie, jakie są te krzyżówki i jest A, to wtedy jest super, bo wtedy możecie... No jest większa szansa, że coś tam wam się uda, nie? Jakieś tam słowo ułożyć.
No, a ja właśnie zaraz będę, słuchajcie, się szykowała. Idziemy na koncert. E, fajnie. W końcu wyjdziemy z domu. Trochę się e, pobawimy na mieście. I to jest, słuchajcie, koncert Ich Troje, czyli zespołu po prostu mojego dzieciństwa. A niestety, słuchajcie, tyle ile lat oni są na y, rynku muzycznym, czyli dwadzieścia pięć lat, to słuchajcie, nie byłam ani jednego, ani jednego razu nie miałam, nie byłam wtedy na jego koncercie, nie? No dobra, chyba to wszystko, K. Jak coś ominęłam, to oczywiście do tego wrócę, nie martwcie się. Mamy M. M jak mama. Mm-hmm. Mało tych M, co? Albo ja jestem ślepa i nie widzę. Ale chyba mało tych M jest. O, nie wiedzieliście, przepraszam. <laughs> Muszę tutaj mm, patrzeć na was oczywiście, żebyście wy wszystko ładnie widzieli. Kolejna, kolejna literka to D. Zobaczcie, nie mamy ani jednego jeszcze rozwiązanego bonusu. No to szukamy D. D jak dom. Hmm, dajcie znać właśnie w komentarzu, jakie są wasze ulubione zdrapki. Lubię, jak właśnie mam jakieś komentarze. Hmm, zazwyczaj ktoś mi coś skomentuje, to słuchajcie, dostaje serduszko ode mnie. Także warto. <laughs> No, wydaje mi się, taka fajna interakcja troszeczkę jest wtedy między nami. Jakaś taka mała komunikacja się tworzy. Cieszę się, cieszę, cieszę się, <laughs> Jezu, Jezusu. Cieszę się, o, jak wam, jak was tak przybywa naprawdę. I widzę, że coraz więcej tutaj was jest. S. Jeżeli tylko przychodzi do mnie na zdrapki, to słuchajcie, też mam różne tutaj filmy na swoim kanale o różnej tematyce. Też trochę jest yy, takiej tematyce o dziecku. Zobaczcie, mamy pierwsze słowo ułożone kos. Potrzebujemy jeszcze dwóch, żebyśmy wygrali chociaż te dziesięć złotych, żeby nam się zdrapka zwróciła, bo będzie lipa, jak tylko będzie mm, wygrane dwa złote. Ale dobre to, prawda? Lepsze to niż nic, właśnie. Pamiętajcie. Warto się cieszyć z każdej wygranej, nawet takiej malutkiej. Mam otwarte okno, więc trochę słyszycie też i za oknem, co się dzieje. Też słyszycie o właśnie córkę, bo się przebudziła. Ale na razie jest w łóżeczku, także jest grzecznie.
No dobra, coś tam nam się zaczęło, słuchajcie, układać. Mamy P. Mhm. Oczywiście tutaj w bonusie nie mamy ani literki dalej. Szukamy P. Oczopląsu można dostać, słuchajcie. Naprawdę, słuchajcie, można dostać oczopląsu. Naprawdę, tylko po jednej literce T T P jest. W każdej krzyżówce. Zobaczcie, miałam tylko jed-, po jednej literce tej, tej P, nie? No dobra, chyba to wszystko. Już chyba nie widzę więcej P. Trochę lipa. Nie ukrywam. Mamy R. No i teraz szukamy R. Oczywiście w bonusie nie ma, bo po co? Jeszcze dwa słowa i wygramy w tej. Bo to nie chodzi o to, żebyście w każdej krzyżówce mieli po jednym słowie, tylko musi być w jednej krzyżówce trzy słowa, żebyście mogli wygrać, nie? To nie może tak być, być na przykład w różowej jeden, niebieskiej jeden, zielonej jeden. Nie. Musi być w jednej krzyżówce trzy słowa. To nie jest tak, że wiecie, że sobie trochę tu, trochę tu i wam ułoży się trzy słowa. No niestety, tak to nie działa. Za łatwo by było, słuchajcie, za łatwo. Nie wiadomo, jak takie te... To jest loteria, zależy też i od naszego szczęścia trochę, jak sobie wybierzecie. Chociaż ja powiem wam, że kupuję w tych takich, yy, nie wiem, czy, czy macie tam gdzieś u siebie yy, takie są automaty, wiecie, wrzucicie sobie pieniążek i wybieracie sobie, jakie zdrapki chcecie. Nie wiem, jak to tam zdrapkomaty, o, powiedzmy, że to są zdrapkomaty. <laughs> No fajnie by było, jakby się A pojawiło nam. Gdzie jest chyba tyle R. Zobaczymy. I... O, widzicie, tam słyszycie moją córkę. <laughs> Ona tu zawsze jest. O, I. I też jest fajne. Zobaczymy dalej. Trochę lipa, jakbyśmy wygrali tylko te dwa złote. Czy nie sądzicie o tym? Dajcie znać w komentarzu, jak myślicie. Czy F nie było? Nie, nie było. Na pewno by była straszna lipa. No, a my dzisiaj sobie właśnie wychodzimy. Mama dzisiaj zostaje z moją córką, z naszą córką.
Babcia zostaje, rodzice idą <laughs> na miasto. Dobra, słuchajcie, lecimy, przyspieszamy. B, O, B, jak Barbara. <laughs> Może tutaj coś nam, słuchajcie, w końcu wyjdzie. Chociaż, szczerze mówiąc, ja w tych yy, krzyżówkach to bardzo, bardzo rzadko wygrywałam, naprawdę. Bardzo, bardzo rzadko. Gdzie też trochę mniej tych zdrapek jest, bo widzicie, ile nam schodzi na tych zdrapkach, szczególnie na tej krzyżówce. Trochę tego czasu jest. O, R było? Było. No widzicie? Jednak zgubiłam. B, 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 B. Co za szatany małe tutaj mieszkają. H. O, mamy, słuchajcie, pierwszą literkę w naszym bonusie. <laughs> I chyba tylko będzie w tym bonusie. O, jeszcze tutaj jest H. No, my mamy blisko rondo właśnie, więc wszystko tutaj, słuchajcie, jakoś tak szaleją i my wszystko to słyszymy. Dobra, chyba H już nie ma. Y, O, kolejna literka w kolei w słowie, bo w bonusie. Także zobaczymy, może bonus nam wyjdzie. Dobra. Ogólnie mam, słuchajcie, taki pomysł, że właśnie jak będę w Krakowie, to nagram wam z Krakowa tych zdrapek, bo ja i kupię tam. Więc zobaczymy, czy wtedy przyniesie nam szczęście, a może inna miejscowość. <laughs> Zobaczymy. O, córka mówi, że tak, że nam przyniesie szczęście. <laughs> No dobra, Y było bardzo mało. N. N, N, N. G było? Nie, nie było G. Dobra, przyspieszam. F też nie było. Yy, bo no żeby nie trwało nie wiadomo ile razy, ile ten odcinek czasu, nie? Wiadomo. Hmm, chyba tyle z N-ów tu. Dzisiaj też, słuchajcie, byłam na szczepieniu przeciw naszej pandemii. Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak będę się czuła i nagram wam oczywiście film z tego, jak ja się czułam i co o tym wszystkim myślę. Nie będę tutaj wam mówiła, że zachęcam czy coś tam, no bez przesady. To już każdy dorosły jest, niech każdy podejmuje za siebie decyzję. Mieliśmy literkę we słowie w bonusie naszym i szukamy C.
Także niedługo mm, na kanale się pojawi taki film. Właśnie opowiadający o tym, jak ja przeżyłam tą szczepionkę, jakie miałam objawy, czy coś w ogóle mi było, czy nie. Bo na przykład y, moim dziadkom, słuchajcie, nic nie było, nie? Oni tam przeszli po prostu tak, uh, trochę ich ręka pobolała i to wszystko. Tak samo moje, moje, mój tata był zaszczepiony, też, też się zaszczepił i słuchajcie, no e, też mu nic nie było. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że wiecie, ja młoda <laughs> też dam radę jakoś. Powiedzcie, że chociaż będę miała te dziesięć złotych. Niech mi chociaż się troszkę zwróci. Proszę. Please, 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 please. O, co było? No, wiedziałam, że jestem ślepun. Ale tak jak mówię, to wszystko wychodzi w praniu potem. Bo też trochę dalej siedzę i nie wszystkiego tak dobrze nie widzę, więc nie złoście się na mnie, że czegoś tam nie zauważyłam. Lecimy dalej. E. O, mamy drugie słowo, zobaczcie, mamy tutaj set i mamy kos. Czekajcie, trochę strzepię tych brudów. Mamy tutaj kosa i mamy set, więc brakuje nam tu jeszcze jednej literki i wygramy. Znaczy jedno słowo. Jednego słowa i wygramy chociaż dyszkę. Więc fajnie by było. Szukamy, szukamy. Może coś nam jeszcze, słuchajcie, wyjdzie. Jeszcze szansę mamy, bo jeszcze nam trzy literki przed nami. Także jeszcze możemy coś tam wygrać. Ale jak nie będzie na przykład A, to będzie straszna lipa. Bo na razie tylko w tych różowej krzyżówce nam się coś układa. Bo tutaj w tych pozostałych nawet nie mam, słuchajcie, po jednym słowie. O, teraz mam tutaj zielonej, ułożyło nam się, słuchajcie, ster. Mamy też jedno słowo. No. Chciałem powiedzieć, że mamy druga, ale brakuje nam A. Mm, także... No dobra, lecimy z kolejną literką. W. W, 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 W. Kiedyś były takie dobre batony. W, W.
Mhm. Tu już nie ma W, lecimy dalej. O! Mamy drugie słowo w zielonej krzyżówce. Więc mówię, no jeszcze jakieś tam szanse mamy, żebyśmy coś tam wygrali. To nie jest tak, że już przepadło. Przedostatnia literka U. Mhm. Ale myślę, że chyba tylko wygramy tym razem e, tylko dwa złote. No dobra, i dwa złote, no. Chociaż nie ukrywam, że bardzo bym chciała mieć tutaj troszkę więcej pieniążków niż tylko dwa złote. No dobra, a jeszcze tu jest U. I ostatnia literka G. No, nie mieliśmy tego A. Tak to by nam się ułożyło parę tych słów. Na przykład zobaczcie tutaj w różowej. Oj. Na przykład w różowej, gdybyśmy mieli A, byśmy mieli pad, agent, jakbyśmy mieli tabakę, byśmy mieli kosę. No by było dużo bardzo wtedy tych e, słów. I byśmy naprawdę dużo pieniążków wygrali, ale to jest wszystko specjalnie. Niestety. No niestety chyba, słuchajcie, nic nie wygramy. Tak mi się wydaje. A tu w jeden to w ogóle nie ma już chyba G. A jest tutaj G. No, ale... No nie, niestety, słuchajcie. Przegraliśmy. Tutaj mieliśmy mnożnik razy, razy trzy. Więc wtedy jakbyśmy na przykład wygrali, tutaj mieli trzy słowa, byśmy wygrali dziesięć, to byśmy mnożyli razy trzy. Gdybyśmy mieli w bonusie słowo, byśmy wygrali dwieście złotych. I zobaczymy, czy na pewno jest zdrapka przegrana. Mamy te kontrolne. Tak, Y, J. Niestety, ale zdrapeczka, słuchajcie, przegrana. Także podsumowując, wydaliśmy siedemnaście złotych, a wygraliśmy tylko dwa złote. Bida z nędzą. Ale no cóż, razem czasem tak bywa, ee, że jest trochę lepiej, trochę gorzej. No dobra, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, oczywiście komentujcie, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Pa, pa!